Siemaneczko i witam serdecznie w nowym odcinku na YouTubie. Dzisiaj wielki rewanż, jak pamiętacie, ostatnie kalambury to zremisowaliśmy. Było jeden jeden, więc um, tym razem gramy wielki rewanż. Kto tutaj wygra tym razem?
No wygrani są już znani.
Tak jest. Po, po waszej prawej stronie.
Duet P S.
Oczywiście drużyny dla przypomnienia. Ja z Pawłem i Filip z Sebą.
Zaczynamy.
Zaczynamy. Dobra, ile słów? Jedno słowo, okej. Jakieś ubranie? Ty, człowiek. Mhm. Człowiek? Okej. Maszynista. Ale jaki zawód, tak? Zawód, okej. Pieniądze? Bankier? Włamywacz? Złodziej? Jeszcze raz, no. Dziadek, jakiś starszy? Opiekun? O, opiekun dla starszych?
Wiem, o co chodzi.
Jakiś starszy zawód, tak? Dla starszych wykonywany. Dla...
Ile jeszcze?
Piętnaście.
Kurde, to dużo czasu.
Listonosz.
No.
Listonosz.
Tak, bo...
O, fajnie, żeś to pokazał, że i odbiera z drugiej strony. Kapłek się dopiero wtedy.
Ja, ja chciałem, musiałem
Zarąbiście.
Ja wiedziałem, że to jest listonosz, bo zawsze listonosze kasy noszą, nie?
zachować spokój, musiałem, musiałem zachować, bo ciężkie,
W kopercie.
Tak, tak,
ciężkie, no.
Ta, ciężkie, kurde.
blisko.
Ajajaj.
Trzy, cztery, start.
Dwa słowa, no. Drugie słowo. Tańczyć. Taniec. Mhm. Pierwsze słowo. Jedna osoba. Jedno słowo. Jeden. Taniec solo? Coś takiego?
Może to jest ciężkie, coś czuję.
Taniec i sam. Jeden taniec. Chodzi o nazwę tańca? Co? Drugie słowo to taniec. I pierwsze słowo coś innego. Pierwsze słowo to taniec. Co? Drugie słowo to taniec. No. I pierwsze słowo? Pierwsze. Pierwszy taniec.
Tak! Jezus Maria!
Boże! Boże, o to chodzi! Ja pierdzielę!
Ja nie wiedziałem, jak pokazać pierwszy taniec.
Pierwszy?
No i
Boże!
Bo zaraz liter, li, literki będziemy
ale super.
Ajajajajaj.
pokazywać.
Pierwszy taniec, jakie to było trudne do pokazania.
No trudne to było, kurde, trudne.
Dobra. Trzy, cztery, start.
Jedno słowo. Kot, grzbiet. Koci grzbiet. Grzbiet? To jest jakieś zwierzę? Zwierzę to jest. Z, no. Zebra?
Dobrze.
Jak to, jak to,
Tak.
Zajebiście.
Boże, to było takie proste.
O ja cię pierdzielę, jakie to jest...
Ej, to jest... Jakiś handicap mają, nie?
Trzy, cztery, start.
Ile słów? Jedno. Coś wylewać benzynę, coś jakby. Woda?
Kanister? Bańka? Nie, czekaj. Jakieś słupy, filary z wodą. Straż pożarna? Strażak? To jest podlewanie? Podlewać? Aha, ogrodnik. Dobra, chodziło o zawód.
Pięknie!
Dobre.
Pięk... Boże, ja się tak bałem, że to nie zrobimy.
Ajajajajajajaj.
Boże, to było tak ciężkie do pokazania.
Ja, ja odnoszę wrażenie, że oni mają jakiś handicap.
Jaki handicap?
A, to mieli listonosz pierwszy.
Jaki handicap? Ale listonosz mieli w pierwszym.
Co?
Cztery start.
Dwa słowa. Drugie słowo. Taniec. Okej. Pierwsze słowo. Jakiś poważny taniec. Jakiś walc angielski, walc wiedeński? Nie.
Jak my nie rozumiemy, to dobrze.
Dobra, ale drugie słowo to jest taniec. Coś jakiś z tańcem, no okej. U- układ taneczny jakiś. Myślenie. Yy, myślenie taneczne?
No, to nie wiem.
M- układ taneczny. Yy, choreograf? Choreografia taneczna? Wid- widownia jakaś? Kurde.
Ty nie jestem do końca pewny.
Układ?
Nie wiem, o co chodzi.
Coś z myślenia. Coś wymyślać jakiś taniec. Choreograf taneczny.
pięć sekund.
Układ taneczny, kurde, trener taneczny.
Ja chyba wiem.
Koniec.
Czy to jest myśl taneczna, czy coś takiego?
Nauka tańca.
O,
Kurde, nauka tańca.
O ku...
dobra.
Nie, dobra,
Nazywałeś coś takiego?
No, coś szkolnego, no.
a ty szkoła.
No, dobra, teraz ja.
Dobra.
Dobrze.
Dawaj Seba.
Dobrze, dobrze.
No, trudne to, to było trudne.
Trzy, cztery, start.
Dwa słowa. Dom? Koło? Mieszkanie? Statua? E, drzewo, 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 okej.
<laughs> To, to, to.
Drzewa. Okej. Las. Grzyby. Zbieram grzyby. Zbierać grzyby. Zbieranie grzyb.
No tak.
O, ja bym to zaliczył.
<laughs> Grzybów, no, zbieranie
Grzybów, czy jak to się mówi?
No, ja bym to zaliczył, no to
grzybów.
No, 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 to jest tu błąd
zbieranie grzybów.
Dobrze, dobrze.
gramatyczny.
Uff.
Pięknie!
Boże, <laughs> zaczęło Szymona ukradłem.
Jakie było hasło? Zbieranie grzybów?
No.
A coś na mnie pokazał?
No, w sensie pokazywałem twoje drzewo.
A, no to...
O, drzewa było.
<laughs> O kurde.
Chyba czwarte.
Czekaj. Trzy, cztery, start.
Jedno słowo. E, motocyklista. E, wyciecz... E, kolejka górska. E, aha. Kolejka górska, kolejka? Nie. E, karuzela? Karuzela, kolejka górska, Energylandia.
No i wiesz, wiesz co to jest.
Bungee, spadek? Ale coś, jakaś kolejka górska. Tylko inaczej. Kolejka górska inaczej, jedno słowo.
Górska kolejka, kolejka górska. Jedno słowo, zjeżdżalnia. Yy... No nie wiem, no czekaj.
Powtórka, hurry, quickly, hurry, quickly.
Karuzela. Kolejka górska. No nie wiem, co jest dalej innego niż kolejka górska.
Górska kolejka.
Zjeżdżalnie. Spad, looping. Yy...
Ej, mam dwie opcje w głowie, nie?
Karuzela.
Ja mam jedną w głowie.
Zjeżdżalnia.
W sensie...
W dół coś. Kolejka, no ale coś z kolejką górską jest okej, czy nie?
Co to jest roller coaster?
No tak.
Oh, here we go again.
No jak ci Paweł jest chory, to trzeba mu wybaczyć, tak?
<laughs> Here we go again.
No ale ja tak nie używam tego słowa.
Dobra, czy my...
Ale za...
A.
O ja pierdzielę, Dominik, jesteś chory.
No fajnie, że są jakieś inne słowa.
Dobra, trzy, cztery, trzy, cztery, start.
Ile słów? Dwa słowa, dobra. Eee...
Jezu.
Schody, ruchome schody.
Dobrze.
Easy!
Boże, ej, ja myślałem, że to będzie takie ciężkie, ale to było takie git.
Dobrze to pokazałeś.
O.
To jest teraz runda numer...
Ej, to,
Pięć.
Pięć.
to jak stałeś, jak się przechylił.
Jest ile?
Próbowałem się jakoś unieść.
Trzy, cztery, start.
Trzy słowa. Pierwsze. Skok. Skok na bungee, skok w da- skok na bungee!
Nie.
Aaaa.
A ja pier pierwsze, o czym myślałem, to było to jak skok, to trzy słowa to miało sens.
Opie, ja już wszystkie skoki! Ja już wszystkie... Ja już wszystkie skoki, skok na bungee, skok w
Dobre, dobre.
Nie, ja, ja wiedziałem, żebyś pierwszy miał
dal, skok wzwyż, ja już wszystko gadałem.
Ładne to było.
skok, bo jakbym zaczął
Tak.
Szacun.
pokazywać to cało, to zaś by ten.
No nie, nie, to jest do, dobrze, dobrze.
Po, po, połowicznie, połowicznie.
Dobrze, dobrze.
Dobrze pokazane, dobrze pokazane.
Dobra, dowal im tam, nie wiem, Darth Vader czy coś i żeby był dotyk. Y, dotyk, nie dotyk.
Powiedz kiedy.
Trzy, cztery, start.
Dwa słowa. Pierwsze słowo, płasko. Prasować. Prasowanie? Koszulka? Koszula. Koszulki. Koszule. Koszuły. Koszuly? Co? Prasować.
<laughs> Co to za słowa?
Co to jest? Prasować?
Czekaj, nie, nie, nie.
Co to znaczy? Co to ma być? Drugie słowo to jest prasować.
Coś z szyciem chyba.
Pierwsze słowo to jest prasować. Prasować koszulę.
Go tam zaczepię.
Ach Boże, o to chodziło.
Kurde.
Trzy, cztery, start.
I, trzy słowa, no. Trzecie. Pływanie, basen. Basen. Czy, basen. Trzecie to jest basen. W tej formie, jako basen, czy basen? Coś innego? Okej, no, no nieważne. Pierwsze. Skok. Skok. Upadek. Upaść. Spadnąć. Spaść na basen.
Nie wiem.
W, wejść na basen. Yy, ale coś na basen? Na basenie. Skoki na basenie?
Żeby trafić. Nurkowanie w basenie. No upadek, no. Inaczej upadek.
No to jest to, co ty mówisz.
Utrata... Po, popchnięcie.
<laughs> Jezioro łabędzie.
Popchnięcie, upadek. Basen. I coś... Upaść na basen. Upaść w basen, upaść do basenu. U, upaść inaczej. U, skok do basenu, skok do basenu.
Ile?
Koniec.
Wejście do basenu.
Ale ja bym ogólnie to
No,
Kurde, chyba no.
zaliczył. Ja bym to zaliczył.
wpaść do basenu.
Co?
Upaść do basenu i wpaść do basenu.
Wpaść do basenu, to ja bym to
Wpaść, no ja wiedziałem.
A ja powiedziałem wpaść do
zaliczył.
Nie,
basenu.
Nie, nie powiedziałeś.
nie powiedziałeś.
Upaść, upaść,
Powiedziałem.
Ani razu.
Upaść.
ale upaść i wpaść, kurde, za, za, no.
Ja bym to zaliczył.
No, u nas też.
Zaliczamy.
No, zaliczałem.
Kontakt.
Znaczy, to?
Trzy, cztery, start.
Tak, nie wiem. Ile jest słów? Trzy, dobra. Biegać. To jest pierwsze słowo, bieganie. Ucieczka. No, ucieczka z więzienia? Ucie... Yy, ptaki jakieś, coś. Kogut? Ty ucie... uciekasz przed...
Dużo energii wkładam w to wszystko.
Czekaj, coś, yy, jakieś ptaki? Yy, coś z lataniem. Nie, mucha, osa, pszczoła. Ucieczka przed pszczołą? A, dobra.
Jasny gwint.
Boże!
<laughs> Cieszynka nowa.
Boże, to było... To było...
Dobra, ej, trudne, no trudne.
No, no trudne, trudne, no.
Trzy, cztery, start.
Dwa słowa.
Chciałem zacząć zgadywać, nie?
Włączanie pilot, pilot do telewizora. No, telewizor, tak? Oglądanie telewizji. Oglądanie telewizora. Oglądanie. Filmu, oglądanie filmu. Dobra, drugie słowo. Oglądanie horroru?
Tak jest.
Znowu naruszenie zasad, ale niech będzie.
Pięknie!
Musiałem nagiąć, musiałem nagiąć troszeczkę.
No, <laughs> pokazywał na telewizor.
No, bo zawsze gadaliśmy, że nie pokazujemy przedmioty w pomieszczeniu.
No.
Aha, aha.
Ale to nie było dzisiaj odświeżone, nie było to odświeżone.
Teraz ja, nie?
Trzy, cztery, start.
Trzy słowa. Piłka? Ręczna? Nie, nożna, nożna. Piłka nożna. Mhm. Chodzi o piłkarza? Nie. Wolny. Eee, rożny. W dośrodkowanie. Wrzutka. Ronaldo. Cristiano. C R siedem. No piłka.
Kurde, fajnie było, gdyby nie zgadli. No.
Co? No tam gdzie... A, jedenastka. Eee, Boże, chodzi o to... A war jeszcze? Nie, po prostu chodzi o jedenastkę. Strzelić z jedenastki? Strzał z jedenastki? Strzelić z jedenastki? Strzelić to pierwsze słowo? Strzał?
Pięć sekund.
Strzelać?
Nie wiem, chyba nie, chyba nie, chyba nie, chyba nie.
Koniec.
Tak jest.
Nie, ja bym tego nie zaliczył, bo strzelanie rzutów karnych było.
No.
Nie, nie, no to w ogóle słowa
Nie.
Kurde, i ty...
karnych nie było.
No i ty jedenastki używałeś, nie wiedziałem co pokazać karne, nie?
Dobra, mamy kontakt, mamy kontakt.
Tak jest, dawaj, dawaj, ósma runda.
Ajajaj, a to pierwszy nie trafiony, to spokojnie.
No, no.
Trzy, cztery, start.
Ciężko.
Jedno słowo. Piłkarz.
Mistrz. Coś, ale coś z piłką nożną, okej? Coś z piłką nożną. Yy, I coś...
Specjalisty będę
Kibice. Kibicowanie? To jest yy, rzeczownik czy przymiotnik? Rzeczownik. Kibic. Mun- mundial? Olimpiada. Tri, yy, że wygrał, że pierwsze, drugie, trzecie miejsce? Coś takiego? Nie. Piłkarz. Trybuny? Stadion?
Dobrze.
Boże, ej, to było takie proste!
Dobrze.
Ja pierdzielę!
Dobrze! Dawaj.
No ale słuchaj, to nie jest tak.
Dobrze.
Chłopie, w momencie jak on tak pokazał,
No dobra, dobra.
Wciąż uważam, że tu jest jakiś handicap zagrywany.
to, to było tak wiadome.
Właśnie też było proste, strzał rzutu karnego.
No, strzał.
No, pokaż se to.
No, no nalajcie.
No.
Strzał.
Ja pierdzielę.
I rzut karny, kraty.
Trzy, cztery, start.
Mm.
Ile słów? Jedno, dobra. Y, jakiś obserwator. Siedzi na kanapie? Y, jakaś baletnica? Nie. Teatr?
Dzięki.
Dobrze.
To było tak trudne, kuźwa, ja w życiu nie myślałem, że my wpadniemy na to.
Bo mi się... Baletnica mi się... Od razu widziałem to na scenie, jak w teatrze są. Serio, w ogóle z dupy teatr strzeliłem.
No...
Runda dziewiąta.
<laughs> Szymon wkurzony.
Boże.
I my nie możemy już się pomylić.
No nie możecie.
Ja pierdzielę, ja miałem takie złe, jak ja widziałem teatr, ja pierdzielę.
Ja, ja z dupy strzeliłem ten teatr faktycznie.
<laughs>
Mi się skojarzyło jakoś i...
Trzy, cztery, start.
Trzy słowa. Pierwsze słowo. Bieg. Ucieczka. Ucieczka przed czymś? Ucieczka przed ufem? U F O. Ucieczka przed wiatrakiem?
A.
Coś, coś kręci się?
Już wiem.
Ucie... Ucieczka przed czymś? Przed tą rzeczą? Ucieczka przed śmiercią?
A, już wiem.
Ucieczka z więzienia? No, ucieczka... No, skuty kajdankami jesteś, tak? Ucieczka przed policją!
Tak!
Boże, to jest kokot, sorry.
No koko.
Dobra, dobra.
Teraz ja pokazuję, nie?
Dobrze, dobrze.
Może tak, bo ty tak się...
Jedziesz.
Dobra, trzy, cztery, start.
Trzy słowa. Pierwsze. Skok. Mhm. Trzecie. Jesteś za jakby ubezpieczony. Skok z bungee? Nie. Skok ze spadochronu.
No.
A, to było...
To, ale fajnie to pokazałeś to i to fajnie to pokazałeś.
Dobra, pięknie, pięknie!
Dobra.
No, więc nie mogą się pomylić, bo jak się pomylą, to wygraliśmy.
Mamy mo...
Okej.
Dobra, ja... A mogę dać im hasło z ostatniej tej?
Okay. <laughs> Andrzej Macza...
Igor Aguilo.
Ma... Andrzej Maczkała? Czy jak coś tak, jakoś tak to się nazywało?
Nie no, finał to już musi być mocny, nie? Dobra, ja się fokusuję już.
No.
Trzy, cztery, start.
Jedno słowo. Coś znowu jakieś zwierzęciem. Co jest zwierzę? Weterynarz. Okulista. Co jest ze zwierzęciem? No, weterynarz? Ale jakaś czynność. Zwierzę to jest. To jest zwierzę, no okej. Z dużymi oczami. Mucha. Duży nos. Słoń?
Coś z dużym nosem. No, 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 ten co je mrówki? Okej. Eee, gdzie on jest? Na safari? Na safari, coś takiego, no. Jest duży?
A.
Okej. Okay. Kangur? Nie. Wąż! W, jakiś typ węża? Nie. Duży jest.
Biała koszulka. Hmm, hmm, hmm.
Ale lubi się z dużymi nosem. Słoń? Nie. Coś ala słoń?
Dobrze, możemy sobie przywitać z wygraną.
Kurde. Je on mięso, czy, czy roś... mięso je? Nie je. Roślinożerca. Bardziej roślinożerca. Zebra, antylopa, yy, coś takich?
pięć sekund.
Z...
Chyba wiem.
Małpka? Małpka? Nie. Antylopa, zebra.
Koniec.
Dzik?
Czekaj, czekaj. Nie. Jakbyś to pokazał?
Nie mam pojęcia.
Czekaj.
A co to było?
Co?
Hipopotam.
Hipopotam!
A, to w wodzie, że taki dupny, że
A tu mogłeś...
No chciałem pokazać, że taplę się w błocie, czaisz?
ten.
Ale mogłeś pokazać, że
A,
A.
szczękę otwiera na przykład.
a szczękę, no!
Pełna sklep.
No, szczękę.
Szczęka, no, to dobre by było, no.
Bo on ma taki wie, wie, wielki nos też, nie?
Ta, ma wielkie nos.
Ale on ma taką dużą szczękę.
Ta, szczękę, szczęki myślę, tak, to by było
No, bardziej tą.
No ja.
zarobiste, no.
Ale to jeszcze...
Wiesz, co to jest, nie?
No ciężko było.
Ja wiem, co to jest, ale ja jeszcze nigdy nie słyszałem kogoś używając, dobra, okej.
Trzy, cztery, start.
Trzy słowa. Pierwsze, skok. Trzecie, skok z paralotni.
Dużo, dużo z tego skoku jest.
Skok do dziury. Skok z klifu. Skok do wody. Skok po kostki, po kolana. Woda po kolana? Nie. Skok do morza. Do oceanu? Na plażę? Na główkę? Na szczupaka. Co?
Nie wiem.
Skok. I tu jest jakaś deska. Eee, dziura? Woda? Do... Do wiadra. Wiadro? Nie. <laughs> Czekaj. Jakaś kałuża. Skok do kałuży. Skok w kałużę. Na kałużę. Przez kałużę.
Tak.
Tak.
Skok w kałużę.
No, skok przez kałużę.
Jest, co?
Boże, ej, co to ma być w ogóle?
Jezu.
No ja!
Ja nie słyszałem ani razu o tym,
No i bo
No
o tym stwierdzeniu.
każdy...
jasne!
Ej, nie chcesz może
Dzie
No ja, no, no.
liczyć każdy przez
dzieci się bawią cały czas tak.
No tak.
Skok przez kałużę.
Um.
Ja pierdzielę pierwszy.
Boże, nie skumałem, o co chodzi, a tu mi wodę po kolana pokazujesz mnie to rozjebałem.
Nie wam. No, że woda, że mi chodzi o wodę.
Dobra, chodź tu.
W życiu bym nie powiedział, Boże, że to nawet to.
Ale S.
Ajajajajaj.
Pięknie.
Znowu.
No i Szymon dobrze powiedział. Ci, którzy siedzą po prawej, wygrali, tylko nie po waszej prawej, tylko po naszej.
To ile było?
<laughs>
dziesięć do ośmiu.
dziewięć siedem.
dziewięć siedem.
dziewięć siedem.
dziewięć siedem.
dziewięć siedem.
W końcu się zdecydowało, kto jest lepszym w kalamburach. Pewnie będziemy takie coś jeszcze robić.
Powrócimy jeszcze kiedyś do tego. Powrócimy, ale...
Powrócimy kiedyś pewnie jeszcze do tego. A jeśli wam się podobał odcinek, like, komentarz i...
Dajcie znać, co sądzicie o kalamburach i co. Like, sub, komentarz, wszystko.
Tak, tak. Tak, dokładnie. I możecie napisać jeszcze, kto miał trudniejsze hasło.
Kto miał trudniejsze hasło?
I jaka kara w końcu, bo Paweł wymyślił karę, no to teraz powinien wykonać.
Właśnie, to teraz jak chciałeś, kurde, twój cheerleader przez stadion rugby, to akurat.
<laughs>
Ej, ja...
Słuchajcie, kary nie ma.
<laughs>
<laughs> Widzimy się w następnym odcinku. Elo!
Na razie.
Cześć.